Drodzy Państwo, nie wiem, czy macie już plany na 5 kwietnia, ale jeżeli nie, to chętnie Wam ten weekend zaplanujemy. Chcemy Was zaprosić w sobotę, 5 kwietnia na doroczny kiermasz harcerski. A zapraszamy wspólnie z panią Andżeliką Dubiel, wiceprezes Koła Przyjaciół Harcerstwa w Chicago. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To stała tradycja, już można tak powiedzieć. Przed Wielkanocą harcerze, Koło Przyjaciół Harcerstwa robi kiermasz.
Tak, to już jest od wielu, wielu lat naszą tradycją, chociaż w tym roku troszeczkę się zmieniła z 2 dni na jeden w sobotę, a niemniej jednak wiele tych samych rzeczy, które <laughs> bywały dawniej.
Mhm. Czyli impreza będzie bardziej skondensowana, bardziej dynamiczna i nastawiona na sobotę. Sobota, 5 kwietnia, od 12 do 6. Gdzie?
U Świętego Ferdynanda w sali JCT Turba, a czy wejście od kaplicy.
Mhm. Mhm. Wszyscy wiedzą dokładnie, gdzie to jest.
Tak, będzie oznaczone, także <laughs> każdy trafi <laughs> tam, gdzie trzeba.
Zapraszamy bardzo serdecznie, bo przede wszystkim pieniądze zebrane podczas tej imprezy trafią na bardzo szczytny cel, o tym zaraz Wam opowiemy, ale co jest w planach? Czego można się spodziewać na tym kiermaszu?
No przede wszystkim gry, zabawy organizowane przez harcerzy, harcerki, a za drobną opłatą, naprawdę drobną, dzieci mogą bardzo fajnie się pobawić, są naprawdę oryginalne te zabawy, <laughs> także nie, są bardzo kreatywni <laughs> z tymi zabawami, także można właśnie fajnie się zabawić.
Mhm. Czyli nie będzie to tylko skakanie w jakimś tam używanym zamku, to do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Super.
Dzieciaki bardzo takie młodsze lubią.
Mhm.
Także zapraszamy właśnie rodziców z dziećmi <laughs> na to. No jak zwykle.
Będzie loteria z nagrodami.
Będzie loteria z nagrodami, będzie loteria z nagrodami. Jeszcze jesteśmy w trakcie finalizowania nagród, ale mogę powiedzieć, że naszą główną nagrodą będzie $500 w gotówce.
Mhm. Wow, ekstra.
Gotówka każdemu się przyda, każdy lubi.
Pewnie, że tak. <laughs>
Także to będą właśnie jedna z atrakcji.
Zespoły artystyczne.
Zespoły, nasz zespół harcerski na Lechici, także na pewno będzie z występem.
Mhm. Super.
I jeszcze mamy jeden, który jeszcze nam ma potwierdzić <laughs> swoją obecność.
Mhm.
Także zobaczymy z tym.
Będzie można dobrze zjeść.
Będzie można dobrze zjeść. Planujemy placek po węgiersku, taki fajny harcerski, gorący <laughs> z blachy.
Ekstra. Mhm.
Oprócz tego gołąbki, pierogi takie typowe, polskie, <laughs> klasyczne, tak, tak.
Czyli klasyczne polskie jedzenie. No i będzie można zrobić zakupy.
Będzie można kupić bazie, palmy wielkanocne, troszeczkę ozdób takich różnych wielkanocnych, także myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie.
Mhm. No to są właśnie te rzeczy, w które wszyscy staramy się zaopatrzyć przed świętami, jakoś przygotować te nasze domy na nadejście świąt, żeby no, pachniało trochę wiosną, trochę Wielkanocą. Więc nie szukajcie daleko. Jeżeli chcecie Bukiet pięknych bazi, no to właśnie tutaj, to 5 kwietnia na harcerskim kiermaszu. To imprezę robicie, to wydarzenie robicie po to, żeby zebrać pieniądze na rzecz Koła Przyjaciół Harcerstwa. I co później dzieje się z tymi środkami?
Tak, więc te pieniążki przeznaczamy na utrzymanie Camp Norwid, czyli takiego ośrodka w Wisconsin, na który harcerze i zuchy wyjeżdżają na obozy, na kolonie w lecie. Także jest to ośrodek zakupiony ponad 50, 57 lat temu przez rodziców, przez instruktorów.
Wow.
Jest to około 350 akrów lasu, jezioro, a także
No i ten ośrodek służy wszystkim harcerzom tutaj z okolic Chicago.
tak. Wszystkim harcerzom, wszystkim jednostkom tutaj jest Chicago, z okolice tak samo. Wszyscy mają okazję pojechać.
No teraz jest zima, ale jaki jest plan? Kiedy ruszacie? Kiedy pierwsza ekspedycja trafi do Camp Norwid, żeby zobaczyć, co się tam dzieje?
No więc <laughs> tak, oczywiście wiadomo, to akcje letnie, czyli obozy, kolonie to jest jedno, ale taki ośrodek wymaga pracy, żeby go utrzymać, ponieważ przez zimę tam nikt jest zamknięty, nikt tam nie jeździ, więc no, trzeba pojechać i zobaczyć, <laughs> zrobić rozeznanie, co się stało, czy był duży śnieg, czy nie, czy coś trzeba naprawiać, czy nie.
No właśnie. Tak.
No i poza tym taka regularna, jak to się mówi, że no posprawdzanie wszystkiego, czy wszystko działa tak, jak powinno i przygotować i zacząć przygotowywać właśnie do akcji letnich, bo to wymaga też pracy.
Ja myślę, wszyscy, którzy mamy domy, wiemy doskonale, że kończy się zima, przychodzi wiosna i trzeba zobaczyć właśnie, to trzeba poprawić, to się zepsuło, to trzeba wymienić.
Tak. Tak.
To samo jest tam, prawda? Więc te koszty z roku na rok istnieją, są rzeczy, które trzeba wykonać.
Dokładnie. Tak, oczywiście, no i oczywiście to są opłaty ubezpieczenia i tak dalej, więc taki nasz średni koszt utrzymania tego ośrodka to jest około 20 tysięcy rocznie.
I cały ten koszt pokrywają środki zebrane właśnie przez Koło Przyjaciół Harcerstwa.
Tak, no tak, z akcji, które organizujemy przez cały rok i ze składek też, a także to są właśnie.
Kto korzysta później? I w jaki sposób harcerze korzystają z Camp Norwid?
Więc harcerze wyjeżdżają na biwaki, czy jakieś właśnie szkolenia, jeżeli mają organizowane, jeżeli chcą tam zorganizować. Głównie akcje letnie, tak jak mówię, kolonie dla młodszych dzieci, dla starszych obozy. I my jako Koło Przyjaciół Harcerstwa organizujemy też w Labor Weekend taki weekend rodzinny. Także wtedy można tam wtedy przyjechać, tak, z reguły to nie są wtedy tylko rodziny harcerskie, tylko też Też zapraszają swoich znajomych czy tam rodziny i można wtedy przyjechać i zobaczyć cały ten ośrodek.
Czyli można tam wtedy przyjechać? Mhm. Ważne jest również to, że wasza praca w Camp Norwid na miejscu to nie tylko naprawianie, łatanie dziur i poprawianie tych rzeczy, które się niszczą, ale także rozwój, inwestowanie w nowe rzeczy, w nową infrastrukturę. I mam, drodzy Państwo, dobre informacje, bo udało się Wam, Kołowi Przyjaciół Harcerstwa, uzyskać dofinansowanie z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, z funduszy polonijnych w zeszłym roku. Na co te pieniądze zostały wykorzystane?
Tak, udało nam się we współpracy z naszym naczelnictwem w Londynie i z ZHR-em z Polski.
Mhm.
A my jako Koło Przyjaciół Harcerstwa i obwód tutaj Chicago, który jest właścicielem domu harcerskiego, otrzymaliśmy wspólnie właśnie dofinansowanie na kilka projektów. To jest ogólnie projekt dwuletni, więc my w Camp Norwid w tamtym roku dzięki tym pieniążkom mogliśmy zrobić nową studnię i dokonać wszelakich podłączeń do tego elektrycznych, które były potrzebne.
Tak. Mhm.
Nowa studnia była nam potrzebna, ponieważ no, jest kilka studni na ośrodku, ale one są już dosyć stare, <laughs> więc i to była też studnia, która stosunkowo właśnie blisko znajduje się do pewnych punktów, no była potrzebna.
Tak. Mhm.
Także cieszymy się, że to nam się udało. Zakończyliśmy ten projekt, jest wszystko gotowe, <laughs> można korzystać.
Świetnie. Można korzystać. A co w tym roku?
A w tym roku planujemy wymienić dwa pomosty na jeziorze.
Mhm.
Także i dom harcerski miał wymienione w tamtym roku nowe okna i drzwi, także są piękne okna i drzwi. I w tym roku jest plan na wymianę kuchni, na remont kuchni.
Super. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy.
Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało nam się i Ministerstwo <laughs> Spraw Zagranicznych tak, <laughs> przyznało nam to dofinansowanie.
Spraw Zagranicznych stanęło na wysokości zadania. Ale to jest kropla w morzu, drodzy Państwo. Tak naprawdę to od nas, od naszego wsparcia zależy to, ile pieniędzy uda się zyskać i co uda się zrobić w Camp Norwid, w Crivitz, Wisconsin, takiej perełce, z której od 50 lat ponad korzystają wszyscy chicagowscy harcerze.
Tak. Tak.
Przed Wielkanocą jesteśmy też przyzwyczajeni do tego, że harcerze sprzedają nam baranki wielkanocne.
Baranki, tak.
Co z barankami w tym roku?
<laughs> Będą baranki. W tym roku sprzedaż i baranków prowadzą rodzice i harcerze z drużyny drugiej, która znajduje się spotykają się u świętego Ferdynanda właśnie, więc nasi harcerze z drugiej drużyny wybierają się do Kanady na obóz w lecie, zostali zaproszeni przez tamtejszych harcerzy, I zbierają po prostu środki finansowe, żeby jak najwięcej, żeby sobie sfinansować, tak.
Mhm. Mhm. O, fajnie. Żeby to sfinansować. I to jest też bardzo ciekawa historia, bo do nawiązania tych amerykańsko-polsko-kanadyjskich stosunków doszło w zeszłym roku na Światowym Zjeździe Harcerzy.
Także tak. Tak, także to znaczy to są również polscy harcerze, tylko z Kanady, tak.
W Kanadzie, tak.
Tak, to nie są skauci kanadyjscy, tylko polscy harcerze.
Mhm. Polscy harcerze z Kanady.
Tak, spotkali się, zapoznali się w tamtegorocznym zlocie i w North Carolina zostali zaproszeni i jadą.
Zjeździe, tak. Świetnie. No i miejmy nadzieję, że pojadą.
<laughs> I miejmy nadzieję, że pojadą, tak.
Miejmy nadzieję, że pojadą również dzięki waszemu wsparciu. Świetnie, zapraszamy Was naprawdę bardzo serdecznie. Sobota, 5 kwietnia. Kiermasz harcerski zaczyna się od 12, potrwa do 6. Będą atrakcje dla wszystkich, niezależnie od tego, czy mają kilka czy kilkadziesiąt lat. Będą gry i zabawy dla dzieci, loteria z nagrodami, będzie można coś zjeść, będzie można zrobić wielkanocne zakupy. Zapraszamy do Kościoła Świętego Ferdynanda, tam w Jason Torba Hall, w tej dużej sali pod kościołem. Będzie można skorzystać z tych wszystkich wielkanocnych dobroci.
Tak.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Zapraszamy bardzo serdecznie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Zapraszała wspólnie ze mną pani Andżelika Dubiel, wiceprezes Koła Przyjaciół Harcerstwa z Chicago. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.